Tydzień temu zapoznałem Was z gotowcem zakupionym w dwa tysiące piętnastym roku, który jak się okazało nie radzi sobie najlepiej w grach, choć do przeglądania internetu jest wystarczający. Dziś postaramy się go przyspieszyć dzięki drobnym zmianom w tej konfiguracji. Dla szybkiego przypomnienia siedzi tutaj A P U A M D A osiem sześć tysięcy sześćset K wraz z zintegrowanym Radeonem H D osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt D, czterema gigabajtami RAMu D D R trzy w jednej kości oraz klasyczny dysk twardy o pojemności jednego terabajta. Największym problemem tej konfiguracji jest jedna kość RAMu, a więc pamięć nie pracuje tutaj w trybie Dual Channel. Co jest szczególnie problemem z racji tego, że Integra, która siedzi w tym procesorze, korzysta właśnie z RAMu, a więc i ona jest tutaj spowolniona. Dzięki trybowi Dual Channel podwajamy przepustowość pomiędzy kontrolerem pamięci a samymi pamięciami, co oznacza, że możemy po prostu szybciej komunikować się z RAMem, co jak wspomniałem szczególnie pomoże nam, bo w obecnej sytuacji C P U i G P U biją się po prostu o dostęp do RAMu. Także pierwszą rzeczą, którą się zajmiemy, będzie właśnie RAM. Dobrze byłoby dołożyć tutaj drugą, najlepiej taką samą kość i mieć łącznie osiem giga RAMu w dwóch kościach. Jako że nie mam akurat żadnej czterogigabajtowej kości, to zamienię jedną kość na dwie kości o pojemności dwóch gigabajtów i z tysiąca trzystu trzydziestu trzech megaherców podkręcę je na tysiąc sześćset megaherców, bo właśnie takie taktowanie miała poprzednia kość RAMu. Mimo że w takiej sytuacji nie zmieniamy ilości pamięci, to zobaczycie, że sam fakt rozdzielenia z jednej kości na dwie zrobi naprawdę dużą różnicę. A więc zapraszam Was na testy. Jak widzieliście, wydajność tego A P U z dwoma kośćmi RAMu jest zupełnie inna. Gry według mnie stały się dość grywalne, może nie wyglądają najlepiej, ale da się w nie grać. A więc jeśli macie podobną sytuację w swoim komputerze lub nawet dokładnie taką samą konfigurację, to powinniście poważnie zastanowić się nad zakupieniem drugiej kości, oczywiście jeśli macie taką możliwość. A więc ten problem został rozwiązany. A co gdyby dołożyć tutaj zewnętrzną kartę graficzną i nie korzystać z Integry? Takie pytanie zadało kilku z Was w komentarzach pod poprzednim filmem. Aby to sprawdzić, włożyłem do tego gotowca R X pięćset sześćdziesiąt, a właściwie odblokowaną czterysta sześćdziesiąt, by sprawdzić, jak w połączeniu z A P U A osiem sześć tysięcy sześćset K taki zestaw poradzi sobie na dokładnie tych samych ustawieniach. Wiem, że ten procesor nie należy do najwydajniejszych i może nieco spowalniać tę kartę, ale czemu nie? Sprawdźmy więc, co potrafi teraz gotowiec.
W niektórych grach dałoby się bez problemu podnieść rozdzielczość i ustawienia, ale w celu porównania wszystkich konfiguracji razem ustawień nie ruszałem. Ale wraz z G P U ta konfiguracja nie radziła sobie najgorzej. Jest jeszcze kilka rzeczy, jakie można by wykonać, aby przyspieszyć tego gotowca. Na przykład wystarczyłoby dokupić jakiegoś S S D K, aby pozbyć się większości ścinek w grach. Jednak niestety największe nieużywane S S D, jakie posiadam na ten moment, ma pojemność szesnaście giga, więc raczej nie nada się do tego materiału. No więc na tym będziemy musieli zakończyć nasze przygody z tym gotowcem. Podjąłem też próbę podkręcania tego A P U, jednak okazało się, że na tej płycie manualna regulacja napięcia procesora jest zablokowana i gdy tylko podnosiłem mnożnik tego procka, po prostu napięcie skakało jak szalone, nawet do jeden przecinek pięć wolta, a z tym raczej nie poradzi sobie zwykły boksowy cooler. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu z testem tego gotowca w domyślnej konfiguracji, to koniecznie go obejrzyjcie. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.